Cześć, dzień dobry. Tym filmem otwieram nową serię o nazwie Kroniki Azeroth, gdzie będę chciał sobie porozmawiać o Warcrafcie i przy okazji z lekka przymusić się do odświeżania sobie historii tego świata, tego całego uniwersum, który przez bardzo długą ilość czasu, przez długie lata był w moich wielkich łaskach, bo byłem Warcraftem bardzo zauroczony, ale z biegiem lat, czy raczej z biegiem kolejnych dodatków do gry World of Warcraft, trochę odechciało mi się poznawać tych nowszych historii. No a jako że prowadzę dzienniki Śródziemia, to pomyślałem, że tej serii też przyda się taka nazwa i dlatego będą to właśnie Kroniki Azeroth. No i postanowiłem rozpocząć od postaci z dosyć krótką, ale ciekawą historią, bowiem na jego temat został nazwany Anduin Wrynn, a jest to właśnie Anduin Lothar, czyli czempion miasta Stormwind, czy też jak niektórzy wolą Wichrogród. No i cóż, ja poznawałem ten świat po angielsku, więc w większości nazwy będę właśnie korzystał z nazw angielskich, no chyba że tam czasami jakaś polska się wkradnie, albo będę się starał mówić raz angielską, raz polską. A obszar historii, w którym będę się tutaj obracał, to głównie pierwsza oraz druga wojna z orkami, no bo najbardziej w tym okresie Lothar zapisał się na kartach historii Azeroth. Tak więc Anduin Lothar, postać, którą kojarzą na pewno ludzie znający Warcrafta pierwszego oraz drugiego, no albo film Warcraft. Jest on jednym z ostatnich potomków pradawnego rodu Arathi, które po połączeniu wielu ludzkich plemion utworzyło pierwsze królestwo Arathi, no ale o jego dzieciństwie za dużo nie wiemy, poza tym, że przyjaźnił się właśnie od dziecka z następcą tronu Stormwind, księciem Llane'em Wrynnem oraz przyszłym strażnikiem Tirisfal Medivhem. No i to trio miało pełno różnych przygód, które kończyły się różnie, ale po osiągnięciu pełnoletności trójka przyjaciół musiała się poniekąd rozejść. Książę Llane miał być królem, Medivh zapadł w śpiączkę spowodowaną obudzeniem się w nim mocy strażnika Tirisfal, a Lothar zaciągnął się do wojska, gdzie odniósł wiele sukcesów, był świetnym wojownikiem, no i w końcu pasowano go na rycerza, a później zdobył wysoką pozycję w tak zwanym Bractwie Konia, zwanym później Rycerzami Stormwind lub Rycerzami Azeroth. Ale koniec końców jego reputacja i zasługi były tak wielkie, że doprowadziły do tego, iż Anduin Lothar został głównodowodzącym armią Stormwind. Latka jednak mijały, Lothar walczył z trollami z plemienia Gurbashi, które nawet zaatakowały Stormwind, jednak z pomocą Medivha i jego potężnej mocy trolle zostały odepchnięte. Kolejnym zagrożeniem stali się orkowie, którzy nagle pojawili się na czarnych mokradłach, bowiem przeszli oni przez tajemniczą konstrukcję zwaną Mrocznym Portalem i król Stormwind wysłał Lothara, aby zbadał, co tam się dzieje. Wtedy właśnie nawiązano pierwszy kontakt z orkami o charakterze militarnym, no i grupka Lothara, mimo iż odniosła kilka mniejszych zwycięstw, musiała się jednak wycofać.
Lothar wtedy zaczął organizować wojsko przeciwko orkom i tak bitwa po bitwie udało im się odepchnąć hordy orków aż do terenów zwanych jako Bagna Smutku, jednak z mrocznego portalu nie wylewały się tylko hordy orków, ale było też sporo ogrów i właśnie grupka tych ogrów wymknęła się wojskom Anduina, ukradła bardzo ważną księgę z opactwa Northshire, Księgę Boskości, i następnie ogry uciekły i zaszyły się w starych kopalniach w krainie Westfall, zwanych później jako Dead Mines, czyli kopalnie śmierci. Anduin poprowadził grupkę żołnierzy w tamto miejsce, licząc na szybkie pokonanie ogrów, jednak on sam, jak i pewna część jego ludzi zostali wzięci w niewolę i przez ponad rok byli trzymani w jaskiniach Deadmines. Koniec końców przeżył tylko Anduin, innych jego ludzi chyba zjadły ogry i właśnie dopiero po ponad roku do Deadmines dotarły wojska i odbiły Lothara oraz odzyskały Księgę Boskości. Po tym wszystkim, gdy Lothar odzyskał siły i wrócił do walki z orkowymi najeźdźcami, wtedy też poznał młodego ucznia swojego starego przyjaciela Medivha, Khadgara. No i jak się okazało, Khadgar był bardzo ważną osobą dla Lothara, bowiem zjawił się on kiedyś w Stormwind i ogłosił, że osoba, z którą wszyscy wiązali nadzieję na sukces w wojnie z orkami, czyli Medivh, stoi właśnie za sprowadzeniem orków na ich ziemię. No i Lothar następnie osobiście poprowadził rycerzy do siedziby Medivha, do Karazhan, i tam ujrzał na własne oczy, że to, co mówił Khadgar, było prawdą i po krótkiej konfrontacji, podczas której Medivh uwolnił potężny czar zmieniający jego byłego ucznia z młodego chłopca w starca, Lotharowi udało wymierzyć się celne cięcie mieczem i pozbawić swojego przyjaciela głowy. W tym samym czasie jeden z głównodowodzących orczą orkową hordą, czarnoksiężnik Gul'dan, starał się dowiedzieć coś o grobie Sargerasa, aby uzyskać potężną moc. No i udało mu się nawiązać połączenie z Medivhem i czytać sobie w jego myślach, ale w tym właśnie momencie Medivh został zabity, a Gul'dan zapadł w śpiączkę. A jego marionetka w postaci wodza hordy, zwanego Czarną Ręką, Black Handem, nie dawał sobie rady w walce przeciwko wojskom Stormwind. I koniec końców został zabity, a rolę wodza przejął Orgrim Doomhammer, czy też jak go niektórzy zwą, Zgładziciel, który zarządzał hordą o wiele lepiej, co było dobre dla orków, ale złe dla ludzi. No i orkowie zaczęli wtedy wygrywać prawie każdą potyczkę, uczyli się na błędach, no i niedługo później król Stormwind Llane Wrynn został zamordowany, a Stormwind zostało zburzone i spalone. Nieco później, gdy Gul'dan się przebudził, odkrył, że Orgrim zabił wielu członków Rady Cienia, którą właśnie zarządzał Gul'dan, tak więc poświęcił swoich nekromantów, wyrwał ich serca, zmienił je w klejnoty, no i przelał w te klejnoty szczątki dusz swoich członków Rady Cienia i te klejnoty umieścił w specjalnych buławach, a następnie przy ich pomocy ożywił ciała poległych rycerzy z Bractwa Konia i w taki sposób powstali pierwsi rycerze śmierci.
Ale Lothar, widząc, że jego królestwo jest już stracone, postanowił zebrać ocalałych ludzi, uciec do portu, a następnie statkami przepłynąć aż do północnych królestw ludzi. I wylądowali oni u wybrzeży Lordaeronu i tam Lothar jako czempion, jako Lord Regent oraz opiekun spadkobiercy tronu Stormwind Variana Wryna zgłosił się właśnie do stolicy królestwa Lordaeron i odpowiedział on królowi Terenasowi o tym, co stało się z jego królestwem. No i oczywiście jeszcze prosił i namawiał, aby królestwa północy zawarły jakiś sojusz, przymierze i żeby razem oni zajęli się tą sprawą orków na poważnie. No bo prędzej czy później orkowie pobiją krasnoludów, a później rzucą się właśnie na północne królestwa ludzi. No i po dosyć długich rokowaniach udało się zawrzeć sojusz nazwany Przymierzem Lordaeronu, do którego dołączyły nawet elfy z Quel'Thalas, chcące w taki sposób spłacić wcześniejszy dług zaciągnięty u ludzi z królestwa Arathi oraz krasnoludy ze szczytu Eri. No i później, jak ta wojna trwała, dołączyły jeszcze gnomy i krasnoludy z Khaz Modan. W międzyczasie, gdy przymierze powstawało, powstał również jeden z legendarnych już zakonów, czyli Rycerze Srebrnej Dłoni, pierwszy zakon paladynów, do którego należało wiele legendarnych rycerzy, którzy niezwykle przysłużą się w wojnie właśnie z orkową hordą. No a sam Anduin Lothar dzięki wielkiemu doświadczeniu w wojowaniu z orkami został najwyższym dowódcą sił przymierza. Pomogło w tym też to, że nie był z żadnego królestwa północnego, więc jako taki neutralny człowiek nie powodował, że któryś król miał za złe, iż nie wybrano jego czempiona. No i właśnie Lothar wtedy ogłosił za swojego zastępcę młodego paladyna Turaliona, a za kolejnych dowódców swoimi wojskami obrał swojego przyjaciela Khadgara, Uthera oraz Dilina Proudmoora, który był wielkim admirałem i dowodził właśnie operacjami morskimi. No i wtedy błyskawicznie losy wojny zaczęły się odwracać. Orkowie przegrywali na wielu frontach i tylko pomoc ze strony leśnych trolli dawała im w niektórych miejscach przewagę. Zaatakowano wtedy Królestwo Wysokich Elfów, Quel'Thalas, co było tylko fałszywym atakiem, bowiem większość sił orków skupiła się na zaatakowaniu Lordaeronu, przechodząc bezpiecznie przez góry Alterac, bo król Alterac postanowił zdradzić przymierze, ale na całe szczęście wojska w porę dotarły pod obleganą stolicę i udało się orków odepchnąć, których zdradził również Gul'dan, zabierając sporo wojsk. I tak więc ci atakujący Lordaeron zostali pozbawieni wsparcia i musieli ratować się ucieczką. Następnie po przegrupowaniu wojska przymierza ruszyły i wygrywały każde starcie z orkami. Wtedy właśnie wyzwolono krasnoludy i gnomy z Khaz Modan, które dołączyły do przymierza i ten pochód zwycięstwa trwał, aż dotarli do Czarnej Skały. Miejsca, które orkowie obrali za swoją główną siedzibę, za swoją główną bazę i tam rozegrała się ogromna bitwa, prawdopodobnie jedna z największych bitw na terenach właśnie wschodnich królestw.
Lothar wydał rozkaz, aby armia przygotowała się do oblężenia, natomiast Orgrim postanowił wyjść z Czarnej Skały i zaatakować nieprzygotowane wojska Przymierza. No ale nie spodziewał się, jak szybko są one w stanie się przegrupować, tak więc ta bitwa zmieniła się dosyć szybko w taką przepychankę, gdzie dwie wielkie masy próbowały się zepchnąć i przygnieść wzajemnie. Tam właśnie Lothar, oddzielony od swoich ludzi, walczył z orkami, aż w końcu stanął naprzeciw samego Orgrima Doomhammera. Orgrim z całej siły uderzył wierzchowca Lothara, ten jednak wyskoczył z wprawą i ich walka trwała długą chwilę. No i Lothar był o wiele starszy, bardziej doświadczony, ale Orgrim był większy, silniejszy i mimo to stary czempion prawie wygrał, tylko przypadek spowodowany pęknięciem jego wspaniałego miecza, który nie wytrzymał potężnego ciosu, jaki zadał Orgrim swoim młotem, spowodował, że Lothar umarł, chociaż pewnie właśnie to on pokonałby orka. No ale niestety właśnie padł martwy u stóp Orgrima i całe to zajście widział jego przyboczny, widział jego zastępca Turalyon i nie mógł on uwierzyć, że Lothar umarł, podbiegł do jego zwłok i dopiero wtedy Turalyon odnalazł w sobie ścieżkę ku światłości. Takie pełne oddanie. Zapłonął wtedy jasnym światłem, pochwycił strzaskany miecz oraz tarczę swojego mentora i natarł na Orgrima, powalając go i odwracając w ciągu kilku chwil losy całej bitwy. No i cóż, Lothar umarł, ale orkowie zostali pokonani, wzięci w niewolę albo zepchnięci aż do mrocznego portalu, gdzie mieli do wyboru albo wrócić na swoją starą ziemię, albo poddać się, bowiem wtedy portal został zniszczony. No i w miejscu śmierci Lothara powstał wielki pomnik tego czempiona, zbudowany, co ciekawsze, rękami orków wziętych do niewoli, aby cześć i chwała tego bohatera nigdy nie umarła. Również Turalyon ku czci swojego mentora sformował później ekspedycję do Draenoru, czyli do ziem orków. No i ci ludzie z ekspedycji nazwali się synami Lothara właśnie dla upamiętnienia tego najwspanialszego i najbardziej bezinteresownego męża, jakiego poznali. No i w Ostoi Honoru, w Honorhold, powstał nawet pomnik ku czci właśnie pamięci tej grupy oraz samego Lothara. No i całą drugą wojnę z orkami Lothar miał w sercu chęć pomsty za śmierć jego dwóch przyjaciół oraz za zniszczenie królestwa. No i walczył on też najczęściej dwuręcznym mieczem. Najsławniejszym był jego wielki miecz królewski, chociaż plotka również głosi, że w leżu smoka Nefariana znaleźć można miecz należący do Lothara o nazwie Ashkandi, Wielki Miecz Bractwa, z inicjałami A oraz L. Obecnie wiele osób może nie kojarzyć już tej postaci. Jak myślimy o bohaterach Przymierza, to prędzej widzimy Variana Wryna albo Uthera, natomiast właśnie dla trochę starszych tym największym bohaterem pozostanie właśnie Lothar, na cześć którego Varian nazwał swojego syna imieniem Anduin. I cóż, to chyba wszystko, co o Lotharze mogę powiedzieć. Jeżeli się wam podobała taka forma, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. Ja już chyba nic więcej do dodania nie mam, tak więc do usłyszenia już wkrótce.